To nie jest zwykła hulajnoga, to bestia na prąd, której nie ogarniesz jednym spojrzeniem. Przetestowałem ją w każdych warunkach i powiem Ci szczerze, Segway Z T trzy totalnie mnie zaskoczyła. Na papierze wygląda imponująco, moc silnika tysiąc watów, prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, ale wiem, jak ją odblokować. Wtedy możesz jechać aż czterdzieści kilometrów na godzinę. To już daje naprawdę dobrą zabawę. Zasięg do pięćdziesięciu kilometrów w trybie sport albo w trybie drive, ale kiedyż włączysz eko do piętnastu kilometrów na godzinę, hulajnoga zrobi aż siedemdziesiąt kilometrów. Koła terenowe, amortyzacja, przód i tył. Hamulce tarczowe, co daje ogromny poziom bezpieczeństwa. Waga, i tutaj pojawia się problem, dwadzieścia cztery kilo. Brzmi jak miejski czołg na prąd, więc sprawdźmy to. Z T trzy przyspiesza płynnie, ale też i z pazurem, a amortyzatory czuję się, jakbym leciał na poduszkowcu. Hamulce pewne, wyczuwalne, nawet przy większej prędkości. Prawda, nie byłem przygotowany na jazdę w takim terenie, ale hulajnoga świetnie sobie z tym poradziła. Z T trzy to nie tylko fizyczna bestia. Przez aplikację sprawdzisz jej zasięg, historię tras, zablokujesz ją zdalnie albo zmienisz tryb jazdy. Jedną z najlepszych opcji jest ala system bezkluczykowy. Kiedy odchodzisz z telefonem od hulajnogi, ona automatycznie się blokuje. Ale niestety nie jest idealnie. Hulajnoga waży dwadzieścia cztery kilo. Nie wniesiesz jej na czwarte piętro. A cena? osiemset euro, ponad trzy tysiące dwieście złotych. No i ograniczenie do dwudziestu kilometrów na godzinę. Oficjalnie. Czy warto? Jest sposób, żeby ją odblokować, ale jest to zabronione, więc nie podam Ci go. Z T trzy to sprzęt dla ludzi, którzy szukają czegoś więcej. Dojazd do pracy? Spoko. Weekendowy trip za miasto? Też fajnie. Ale jeśli szukasz czegoś lekkiego, to niestety nie ta bajka. Dynamika tej hulajnogi w mieście jest mega. W momencie, kiedy musisz przyhamować, kiedy musisz przyspieszyć, jest super. Problem pojawia się, kiedy zaczynasz wyjeżdżać za miasto, na jakąś trasę rowerową. Wtedy przy większym wietrze, mimo tego, że hulajnoga nadal jedzie dwadzieścia kilometrów na godzinę, czujesz, jakbyś stał w miejscu. Segway Z T trzy to na pewno nie produkt dla każdego, ale jeśli chcesz hulajnogę, która daje Ci frajdę i sprawdzi się w każdych warunkach i nie boi się terenu, to na pewno jest to jeden z topowych wyborów dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zostaw suba, a jeżeli chcielibyście, żebym coś dla Was zrecenzował, dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie.